Wydawnictwo Jung-off-ska przedstawia Michael Ende. Niekończąca się historia. Przekład Sławomir Błałut. Czytają Edyta Jungowska
I Piotr Fronczewski.
Lepiej łowco zbłąkany w bagnach ci utonąć, bo w krainie martwych gór jest przepaść głęboka. Mieszka tam Ygramul, czyli mrowie ze strachów najstraszniejszy. Nawet gdyby Atreju wiedział, w którym kierunku powinien iść, aby zawrócić, nie było to możliwe. Zbyt daleko się zapuścił. Mógł już tylko iść dalej. Gdyby chodziło jedynie o jego własną osobę, to być może usiadłby w jakiejś jaskini i czekał tam spokojnie na śmierć, jak to w takich wypadkach czynili zwykle łowcy z jego ludu. Lecz był na szlaku wielkiego poszukiwania. Chodziło o życie dziecięcej cesarzowej i o całą fantazjanę. Nie wolno mu było rezygnować. Posuwał się więc coraz dalej, to w górę, to w dół i niekiedy uprzytamniał sobie, że długi czas szedł jak śpiący. A tymczasem jego duch przebywał w innych rejonach i bardzo niechętnie powracał. Gdy raptem usłyszał łomot, którego nie umiał sobie wytłumaczyć, bo nie był podobny do żadnego innego hałasu, jaki kiedykolwiek dotarł do jego uszu. Był to huk, ryk i szczęk, a jednocześnie Atreju czuł, jak zatrzęsła się cała skała, w której wnętrzu się znajdował, i usłyszał trzask kamiennych bloków odrywających się z łoskotem od skalnych ścian. Czekał chwilę, aż owo trzęsienie ziemi, czy też co to tam mogło być, ustanie. Kiedy jednak nie ustępowało, zaczął pełzać dalej. Dotarł wreszcie do wyjścia i ostrożnie wysunął głowę.
I oto zobaczył ponad mrokiem głębokiej przepaści, rozpięta między jej krawędziami, wisiała niebywałych rozmiarów pajęczyna, a w jej kleistych niciach, grubych jak liny, miotał się wielki, biały smok szczęścia. Walił ogonem i łapami jak szalony, wplątując się coraz bardziej, beznadziejnie. Smoki szczęścia należą do najrzadszych zwierząt w fantazjanie. Nie są wcale podobne do zwyczajnych smoków czy bazyliszków, które jak olbrzymie, wstrętne węże zamieszkują głębokie pieczary, buchają smrodem i strzegą jakichś prawdziwych albo urojonych skarbów. Smoki szczęścia natomiast są tworami powietrza i ciepła, istotami o niepohamowanej radości i mimo potężnych rozmiarów lekkimi jak letnie obłoki. To też do latania nie potrzeba im skrzydeł. Pływają w podniebnych przestworzach jak ryby w wodzie. Widziane z ziemi wyglądają jak powolne błyskawice. Najdziwniejszy jest ich śpiew. Głos smoków szczęścia brzmi jak szlachetny dźwięk wielkiego dzwonu. A kiedy mówią cicho, wydaje się, jakby ten dźwięk dochodził z daleka. Komu zdarzyło się słyszeć kiedyś ten śpiew, nie zapomina go już do końca życia i opowiada o nim jeszcze swoim wnukom. Ale smok szczęścia, którego zobaczył teraz Atreju, doprawdy nie znajdował się w nastroju do śpiewu. Długie, giętkie ciało, którego łuski koloru masy perłowej iskrzyły się różowo i biało, zwisało poskręcane i spętane w olbrzymiej pajęczynie. Długie wąsy u pyska, bujna grzywa i frędzle na ogonie były zaplątane w kleiste liny, tak, że zwierzę ledwo mogło się ruszyć. Tylko kuliste oczy w lwiej głowie lśniły rubinowo i wskazywały, że smok jeszcze żyje. Wspaniałe zwierzę krwawiło z wielu ran, bo było tam jeszcze coś innego, coś olbrzymiego, co wciąż spadało błyskawicznie na białe ciało smoka, jak ciemna chmura nieustannie zmieniająca swój kształt. Raz przypominało gigantycznego pająka o długich nogach, wielu płonących oczach i grubym tułowiu pokrytym czarną, skłębioną gęstwiną włosów. To znów stawało się jedną wielką dłonią z długimi szponami, która starała się zmiażdżyć smoka szczęścia. A w następnej chwili przeobrażało się w gigantycznego czarnego skorpiona, atakującego nieszczęsną ofiarę trującym żądłem.
Dopiero teraz Atreju dostrzegł to, co dotychczas uszło jego uwadze. Cały ten przerażający stwór nie miał jednego stałego ciała, lecz składał się z niezliczonych małych, stalowo-niebieskich owadów, które brzęczały jak rozwścieczone szerszenie i w gęstej chmarze tworzyły coraz to nowe kształty. Był to Ygramul. I Atreju zrozumiał, dlaczego nazywano go mrowiem. Wyskoczył z ukrycia, złapał klejnot na piersi i krzyknął najgłośniej jak mógł. Stać! W imieniu dziecięcej cesarzowej! Stać!